Cześć, z tej strony Creeper YT Game i dzisiaj witam was w 13. odcinku z WWE 2K22 MyGM Mode. I dzisiaj niestety, znaczy chyba się niestety, będziemy jechać do kolejnego pay-per-view, czyli Fastlane. To Fastlane będziemy symulować, a na samym pay-per-view zagramy może dwie walki. Tu już sobie wszystko rozmieściłem. Tutaj jest Brock Lesnar i Romuś kontra Big E i King Nakamura, Call Out, Sasha Banks na Taminie, Midcard, Asuka kontra Bianca Belair. Kupiłem Biankę. To mamy teraz The Rock, Call Out na Randy Orton i main event Jeff Hardy kontra Seth Rollins. No tutaj się nic nie łączy. Z tego powodu, że tutaj, proszę bardzo, Tamina kontuzja, Damien Priest kontuzja, Kyle O'Reilly kontuzja, AJ Styles jest zajęty, Randy Orton jest zajęty, Alexa Bliss jest zajęta. Więc to będzie takie słabe, myślę, moim zdaniem oczywiście, słabe SmackDown. Ale zobaczymy, lecimy pierwsza walka Simulate. Jak se poradzą w openerze? Półtora gwiazdki. O, to źle będzie. To mamy potężny już excellent. Teraz Asuka kontra Bianca Belair. No wszystko normal match. Chociaż oprócz tego main eventu to jest tables match. A, półtora gwiazdki. Oj, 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 źle. I to są main event Seth Rollins kontra Jeff Hardy. Interwencja Austina Theory'ego. Kto wygra tę walkę? Seth Rollins wygrywa, nie no, tak będzie z półtora gwiazdki. Trzy gwiazdki! Aż jestem zdziwiony, powiem wam szczerze. Dobra, zobaczmy, co jak odpowie. No, Faroku i Marce Barty otwierają show. Pewnie lepsza gala. Dobra, lepszy mieliśmy main event. Ile na 18 tysięcy ludzi na minusie, a pieniędzy 314 tysięcy na plusie. Z takim show 314 tysięcy na plusie. No to jest niemożliwe. I mamy 3 miliony pieniążków. Teraz mam 3 tygodnie do Fastlane, to zobaczmy, hey, my contract of SmackDown is end up that week. 50 tysięcy, dobra. Możemy ci to the loser Austin attack me during the. Czyli chcę z nim zawalczyć, dobra, proszę bardzo. Listen, I'm not feeling physically. Dobra, czyli Brock Lesnar nie chce walczyć. 2 tygodnie, no jakoś sobie poradzimy z nim. To weźmy sobie Roman kontra Nakamura. Rywalizacja na lockdownie, okej, dobra. Seth Rollins kontra AJ Styles ma. Ojoj, 2 tygodnie. To weźmy sobie special, Injury Rehab i Health Spa. Dajmy go, kto to najbardziej? AJ Styles.
Będzie nam potrzebny. Jak tam z agentami? Edge jest, Bobby Lashley, Dante Roberts, Adrian Book, jakiś Chester, Tamara Tycross, Adrian Williams, Dana Brooke, Eddie Guerrero. Dobra, to weźmy sobie, zabukujmy jakiś show tutaj. To weźmy. O kurde, o nie. O, a faktycznie Io Shirai poszła już. Kto by się tak przydał Aleksie? Czekaj, Sasha jest cruiserem? No to by się przydał Giant, ale my nie mamy Gianta. Co, Strowman? Kto by się tak najbardziej przydał? No tego, no, nikt z tych pań, to weźmy te main eventami na. Albo nie, jeszcze dalej weźmiemy sobie Extreme Rules meczu, Bianca kontra Asuka, żeby jeszcze bardziej jakoś podbudować to. Czy mogę zrobić call out? O, mogę zrobić, na szczęście. Weźmy self promo Alexy, że jest wnerwiona tą całą sytuacją, że nie ma przeciwniczki. Tables match, Randy Orton kontra The Rock. Myślę, że to jakoś ta gala jakoś nam wyjdzie. Wezmę special promotion na. Chociaż nie, tutaj nikt nie dostanie kontuzji. Dobra, lecimy. Kolejnym tygodniem, jak to nam szybko mija, wszystko zostawiamy na pay-per-view, więc zobaczmy Roman kontra King Nakamura. Kto wygra tą walkę? King Nakamura pokonuje Romana. Półtora, przy pół, znaczy nie, co ja gadam, jedna gwiazdka. The Rock i Randy Orton. The Rock wygrywa. Trzy gwiazdki, ale Randy Orton ma kontuzję. Call out, Seth Rollins i AJ Styles i Asuka kontra Bianca Belair. Mam nadzieję, że jakoś podbudują się do swojej walki na Fastlane. Dwie gwiazdki, Jezu, no. Dziewczyny, nie może. Co to jest w ogóle? Weź. Oj, 4,5 min. Ach, no Jezus Maria, nie, nie wytrzymię zaraz. Minus 32 tysiące i 290 tysięcy na plusie. Oni minus 10 tysięcy, nie no, to jest jakieś 100. Mamy jeszcze szansę ich wyprzedzić, ale musimy dowalić straszne, potężne show. Naprawdę. Hey, I don't know if I knew, but I love being in a certain match. The one and only tables. Nobody does that better than me. Czyli chcę, żeby. Dobra, dajemy. I teraz hey bossa w takim drzewkadli. Chcecie tag team? Dobra. Forgetting Fire, dobra, Health Spa i Injury Rehab. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Karrion Kross, Carmella, Nikki ASH, Lacey Evans, Reckoning, T-Bar, Kyle Slickman. Dobra, więc sobie zabukujmy może ten tables match na samym main evencie. Teraz tutaj to otwórzmy. Chociaż nie chcę.
To tutaj będzie tak, a tutaj też dajemy self promo AJ Stylesa. Teraz opener, przepraszam, Sasha Banks. Dobra, nie, bo jeszcze bardziej The Rock nie może. To Roman i tutaj Nakamura w Extreme Rules meczu. O, jeszcze nie ustawiłem. Tak będzie pewnie przeciętne show. Dobra. Jest dobrze i teraz weźmy ten McIntyre kontra Damien Priest. Wszystko jest, wszystko. Rywalizacja na Lockdownie, czyli wszyscy czekamy na pay-per-view Fastlane. I kto pierwszy z nich dostanie kontuzję? Zobaczmy. Roman wygrywa w Extreme Rules meczu. Kontuzja Romana, półtora gwiazdki. No, źle nam idzie. Dobre. No, promo można powiedzieć od Seth Rollinsa. Damien Priest pokonuje Drew McIntyre'a. No, kontuzja Priesta i dwie gwiazdki. No i to myślę, że odda. Chociaż czy, no, wygrała Bianca i jak sobie poradzili, 2,5 gwiazdki, więc chyba też spadniemy strasznie. Oj, TLC, o mistrzostwo WWE. 27 tysięcy. No, co tam było? Co tam było? Weto co? Dobra, that schedule and should stay the find a while. That use a way to get out this cheering opener and main event matches are. Czyli chcesz main event, tak? Dobra. Has a right eye, really physique for this upcoming pay-per-view. Can wait to put on great. No, okej, dobra. Jak tam a z agentami? Samoa Joe, Naomi, Ricochet, Angel Garza, Apollo Crews, Tegan Nox, Gran Metalik, Mansoor. Power Cuts jakieś? O, Double Cost, Fix Match i Hell Spa. Broken Opponents, Brand. O, no to nie będzie mógł Finn Balor chyba bronić mistrzostwa, bo im zablokujemy, bo za tydzień jest w pay-per-view Fastlane. Weźmiemy sobie też Hell in a Cell w meczu Bianca i Asuka. Więc otwórzmy sobie przed potężnym Extreme Rules meczem obu pań. Chociaż nie chcę, żeby dostał kontuzji. Ja nie będę miał kontuzji. Teraz Alexa Bliss. Oj, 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 oj. No kurczę. Oj, źle teraz. Call out. No to zróbmy jeszcze raz ten call out na sam koniec. I teraz weźmy. McIntyre chciał main eventa, więc dostanie go z Priest kontuzję, no to Nakamura. I teraz The Rock kontra Randy Orton w tej Extreme Rules meczu. I weźmy Charity, Seth freaking Rollins. I lecimy. Czwarty tydzień. I lecimy, co my tam? Symulacja.
Asuka kontra Bianca Belair. Asuka pokonuje Biankę. 2,5 gwiazdki. Teraz Seth Rollins, 5000 fanów, super. The Rock kontra Randy Orton. Lecimy z tą walką. The Rock wygrywa. 4 gwiazdki! Ale Randy kontuzja. No i do widzenia. Ech, kurde. No i Nakamura kontuzja jeszcze. A mogę użyć, żeby... Ale 4 gwiazdki w Extreme Rules meczu. Nakamura bez kontuzji. Nie no, bez jaj. O, tu nie mam w ogóle... Tu jest chyba... Tam był zbanowany... Fimba... O nie, czy ja właśnie zrobiłem to, że on zawalczy wcześniej? Nie. O, wnerwieni są tą rywalizacją, okej. Czterogwiazdkowy midcard, no i to się podoba. Minus 15 tysięcy, oni minus 11. Nie no, to jest po prostu bez sensu. Już mam prawie więcej niż 100 i teraz mamy kontrakt się kończy, no to dobra. Tobie też się kończy, no to możemy zrobić. Tobie też się kończy, więc możemy te... No nie, no ale źle zrobiłem. A jo, faktycznie. No, o Jezu, ale... O Jezu, wiecie co, ludzie, nie myślę czasami. To tak, Forgetting Fire, odpalamy. Trudno, weźmiemy jakiś Hell in a Cell match mocny. Teraz Special Promotion. A może dajmy o mistrzostwo kobiet. Tylko z kim? By z Giantem musiała walczyć. No to weźmy... O kurde. No to weźmy tą Taminę. No trudno. Fixed match. Tu może ktoś wygrać. No to weźmy, że Alex obroni mistrzostwa. No trudno. Chociaż możemy też zagrać jedną walkę, chociaż nie wiem, czy chcę. To weźmy teraz Seth Rollins kontra AJ Styles w Extreme Rules meczu. Teraz Opener, Hell in a Cell match, Bianca Belair kontra Asuka. Pyk, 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 pyk. Wszystko na maksa i teraz bierzemy Charity Nakamury, Charity Romana. Teraz Charity jeszcze weźmy. Brocka Lesnara. Chociaż Brock chce też walkę, chociaż też chce walki, ja nie mogę go dać wtedy, no to usuńmy go. Nie, Jezu, a nie. To nie, to ja chcę to usunąć to promo, okej. Tutaj Brock Lesnar z kim by się zmierzył? Daję odpocząć. Albo chociaż w sumie dajmy tylko Kyle O'Reilly'ego. Teraz lecimy Austin Extreme Rules match, chociaż tutaj też bonus będzie, więc weźmy te tutaj tables mecze. I Charity McIntyre'a, chociaż kurczę chcę dać. Chociaż nie, na razie nie dam chyba mistrzyni kobiet.
Dobra, to zagramy sobie po prostu main event. I moi drodzy, widzimy się za chwilę. Wiecie co, moi drodzy, zauważyłem, że tutaj jest tag team match The Rocka, więc mogę praktycznie zrobić ten tag team The Rocka z tym, tutaj Austin Theory i z kim był The Rock? Ortonem, no to weźmy, no to będzie najgorsze, co może być, no to weźmy, no. O, ale to będzie dobra, Biggie w tables meczu, coś jeszcze tutaj jest? Dobra, to weźmy po prostu, już zacznijmy. Confirm booking, ja sobie wezmę sok, bo mi się pić chce. Znaczy pierwsza walka Simulate. O Jezu, nie dałem fix match Alexa, ja nie dałem na pay-per-view, ja nie mogę. 4,5 gwiazdki, mocno opener. Ale skopałem teraz, moi drodzy, szczerze, jak teraz mam myśleć o tym, dałem Alexę, <laughs> że fix match, ale no nie udało się. No tutaj mamy kolejne, no right tables match pomiędzy tak randomowym tag teamem. Dwie gwiazdki, ale nie, no rywalizacja, no chyba was coś boli. I moi drodzy, widzimy się już w samym main evencie Fastlane. I moi drodzy, lecimy samym main eventem Fastlane.
The following contest is an Extreme Rules match and is for
AJ Styles kontra Seth Rollins. I mam nadzieję, że ta walka będzie miała 5 gwiazdek, bo naprawdę dwóch potężnych wrestlerów, AJ Styles i Seth Rollins, już walczyli ze sobą na pay-per-view TLC. Seth Rollins obronił mistrzostwa, potem Seth Rollins walczył z Jeffem Hardym i interwencja była Austina Theory'ego. Zobaczymy, jak sobie tu poradzą. Fastlane. I wiecie co, moi drodzy, zrobię tak. Ostatnie te tygodnie po tym Fastlane przed WrestleManią zrobię w jednym odcinku, a na sam koniec w ostatnim odcinku, czyli w 15, zagram wszystkie walki na WrestleMania. Tam będzie 4 walki, więc też chyba będzie walka o mistrzostwo kobiet SmackDown. Więc chyba jak Asuka odchodzi, no to znaczy nie, jej nie przedłużyłem kontraktu, to mogę zrobić Bianca Belair kontra Alexa Bliss w samym zakończeniu naszej przygody, która trwa już prawie 2 miesiące. Już prawie 2 miesiące lecimy z tym MyGM modem. Też lecimy z Universem, tak samo jak było godzinny odcinek NXT. Bardzo dziękuję za oglądanie, jak ktoś oglądał. I teraz czas na Drip Slayera Seth freaking Rollins, czyli no wiadomo kto, no Seth Rollins.
Drip Slayer, the Universal Champion. <coughs> Przepraszam. Broni mistrzostwa w samym main evencie. Oj, Big German Suplex! Już przez AJ Stylesa zobaczmy. Co się... Zobaczmy. AJ Styles bierze neckbreaker na Sethie Rollinsie. Co? Co? Co jest? Co to był za pin? Ja pierwszy raz taki pin widzę na oczy. Kontra Seth Rollinsa. Ale kopniak prosto w twarz. Zobaczmy szybko, trzecia linka. Seth Rollins, trzecia linka. Elbow. Prosto w AJ Stylesa, zobaczmy. No, biegnij. Oj, to nie będzie warto w ogóle. Big Boot. Kontra. Oj, wyrzucenie za ring. Seth Rollins się na samym początku walki odpala. Zobaczmy. Irish Whip, ale kontra AJ Stylesa. Niestety się nie udała ta przepiękna kontra. Oj, nieudane uderzenie. Big Boot. Seth Rollins wchodzi jeszcze raz do góry, zobaczmy. Seth freaking Rollins. Oj, nieudany. Aj, nie udało się, ale chyba wiemy, co by chciał zrobić. Oj, kontra AJ Stylesa. Zobaczmy, AJ Styles. Oj, kontra. Oj, prawie był kopniak prosto w twarz. Zobaczmy. Oj, chop. I big boot. Kopniak prosto w twarz. Zobaczmy teraz. Seth Rollins. Leci, zobaczmy. Frog Splash! Czy to już koniec walki? Raz. No i po jednym. No, coś tak przeczuwałem, że to nie będzie aż takie proste dla Setha Rollinsa. Zobaczmy, jak sobie teraz poradzi Seth Rollins. Oj, kontra AJ Stylesa. Kontra Rollinsa. Roll up. Roll up. Zobaczmy. Nawet nie po jednym. Tak chce się bawić. Tak chce się bawić. O, nieudany Big Boot. Oj, teraz bierze Setha Rollinsa. Oj, ale neckbreaker i już Seth Rollins krwawi. Niemożliwe. Oj. Oj, łamanie ręki po raz kolejny. Seth Rollins. Kontra. Big Boot. Seth Rollins, zobaczmy. AJ Styles. Seth Rollins rzuca AJ Stylesem do ringu i prosto uderzenie prosto w twarz. Teraz zobaczmy. Wychodzi z ringu i co chce wziąć? Bierze krzesło. Zobaczmy, Seth Rollins prosto w twarz.
Zobaczmy. I oj, wyrzucenie po raz kolejny za ring przez Seth Rollinsa. I po raz kolejny tantuje nad przeciwnikiem. Zobaczymy, co teraz zrobi. Teraz tak łatwo AJ Styles się nie podniesie, więc bierze krzesło i trzyma je obok dwóch linek. Zobaczmy teraz Seth Rollins. O, Irish Whip! Ale się nie, to nie było Irish Whip, to było Suicide Dive, dobra. Już mi się wszystko myli. Oj, z krzesła! Oj, oj, oj. AJ Styles atakuje z krzesła Seth Rollinsa. Kontra Seth Rollinsa. Oj, prosto w twarz. Seth Rollins, zobaczmy. Seth Rollins bierze AJ Stylesa prosto w krzesło. Chociaż oj, wstaje. Co się stało z tym krzesłem? Co? Co jest? Seth Rollins, zobaczmy. Oj, uderzenie prosto w klatę AJ Stylesa. Oj, oj, udane. Zobaczmy kontra jeszcze raz. Big Boot. Seth Rollins po raz kolejny atakuje AJ Stylesa z krzesła. Oj, rozwalił krzesło. Zobaczmy, przypięcie. Czy to już koniec? Raz, dwa. Oj! A jednak. AJ Styles, no postaraj się, dawaj no. Stary, dawaj no. Pokaż, na co się stać, dawaj. I prosto w twarz. Jak to będzie taki mocny squash match, to ja będę zdziwiony. To będzie jeszcze bardziej krótszy odcinek, niż wcześniej był. Kontra Seth Rollinsa i clothesline. Seth Rollins. Zobaczmy, tantuje. Przy AJ Stylesie, zobaczmy. Oj, kontra AJ Stylesa. Oj, i DDT! Przypięcie. A nawet nie po jednym. Co teraz zrobi AJ Styles? Zobaczmy. Oj, oj! Aż poczułem w uszach, jak żebym krzyknął. Oj, z kolana. Zobaczmy. Co teraz zrobi AJ Styles? Bierze Seth Rollinsa i DDT. AJ Styles. Oj, chciał przed świetnym uderzeniem. A teraz Seth Rollins. Seth Rollins może zakończyć tę walkę. Zobaczmy. Seth Rollins. Pedigree. Błagam od AJ. Odkop. Niech ta walka będzie dłuższa. Raz. Dwa. Aj, oj, oj. Oj, oj, oj. To się teraz podziało, moi drodzy. Teraz Seth Rollins. Zobaczmy. Lecimy i Frog Splash, ale kontra AJ Stylesa. O, AJ Styles chyba może to zakończyć, ale jednak nie. Zobaczmy. Kontra Seth Rollinsa. Big Boot.
Zobaczmy. Seth Rollins co teraz weźmie do samego ringu. Co da samemu AJ Stylesowi? Drabina! Masz, AJ, masz. Okej, wziął drabinę, okej. Teraz bierze stół. I bierze tak samo do ringu. Teraz bierze młotek. Idzie z tym młotkiem do ringu. Oj! O, ale kontra AJ Stylesa. To może być jego chwila. Nie, kontra. Big Boot. Co teraz robi sam Seth freaking Rollins? Jak to puścić? O, chodź, chodź, chodź. Pele kick! O, bierze drabinę. Będzie chciałem zaatakować Seth Rollinsa. Nie, kontra Seth Rollinsa. Oj, co jest? AJ Styles! Stomp! No nie gadaj! Znowu to będzie to samo co z Ortonem. Jest po dwóch! <laughs> Co jest grane? <laughs> Co jest? Co teraz zrobi AJ Styles? Oj, chyba się szykuje do skoczenia z trzeciej linki. Oj, ale splash! Oj, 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 springboard! Zobaczmy. AJ Styles. Bierze Seth Rollinsa. Bierze go. Oj. Oj. Kontra! Samego Setha Rollinsa. Co teraz zrobi sam Seth Rollins? Big boot, nie! Oj, clothesline. No i po drabinie. Chociaż? Nie, dobra, nieważne. Dobra, co teraz zrobi Seth Rollins? Bierze stół. Obok niego AJ Styles. Oj, oj. Kontra AJ Stylesa. Kontra Seth Rollinsa. Zobaczmy, Seth Rollins. Nie ma kontry. Seth Rollins. Pedigree. No i chyba koniec. Przypięcie. Seth. Obrania. Nie! Okej. Zaczynam się bać. Naprawdę. Seth Rollins bierze w kąt ringu AJ Styles i zobaczmy. O nie, zostaw, zostaw ten stół. Zostaw go. Oj, bierze go. Nie mów to, nie mów nawet. Nie gadaj. Suplex na stół. Z trzeciej linki Seth Rollins, to naprawdę nie. Oj, kontra. Oj, oj. Prosto o stół.
Ale się teraz stało, nie? Kontra Seth Rollinsa. Seth Rollins jest wkurzony tą całą sytuacją. Seth Rollins! Dzień dobry, tutaj Creeper montujący ten odcinek i postanowiłem zainterweniować w tym odcinku, ponieważ zamiast stomp powiedziałem dwa razy pedigree, więc nie chciałem, żeby was uszy bolały. No i co no, moi drodzy, no przepraszam za mnie. No i koniec AJ Stylesa, Seth Rollins obrania mistrzostwa. Raz, dwa. Nie, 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 nie gadaj! Dwa razy stomp i... Ja nie mogę! Dobra, to jest prześwietny tak main event, nie? Może kiedyś będziemy oceniać wszystkie te main eventy tych pay-per-view, jakie były? Chociaż nie wiem, czy tu w ogóle co jest oceniać. Krzesło bierze teraz Seth Rollins. Oj, ale kontra AJ Stylesa i dropkick! Ale to źle. Samego Seth Rollinsa. Kontra! Zobaczmy. Seth Rollins. Suicide Dive! No i w końcu się udało ten atak. Jeszcze raz Seth Rollins. Tauntuje obok niego AJ Styles. Czy uda mu się szybko wejść do ringu? Suicide Dive! Udało się, zobaczmy, teraz bierze trzecia linka. Będzie skakał? Będzie elbow. Zobaczmy. Elbow, nie kontra, ale o drabinę. Ała. Co teraz zrobi sam AJ Styles? Bierze kendo sticka. No ale gdzie mi tu? Seth Rollins kończy to. Stomp! Stomp! No i dziękuję. Seth Rollins obrania mistrzostwa Universal. Raz, dwa i trzy. Seth freaking Rollins obrania mistrzostwa Universal w prześwietnej, powiem, main evencie. No, AJ Styles po tym, jak odkopał od razu po stompie, no to było strasznie zdziwiające dla mnie. Strasznie dla mnie dziwne, bo myślałem, że on nie odkopie naprawdę, a on jak odkopał. Jak tam gwiazdki, mam nadzieję, że 5 gwiazdek, 4 gwiazdki, koniec rywalizacji, więc teraz może nie wiem, Seth Rollins z kimś jeszcze może zawalczy, a AJ Styles z kimś może zobaczymy, kto tam jeszcze nie ma rywalizacji, to sobie poradzimy po prostu na sam koniec tej całej przygody. Bez mistrzostwa, czyli dobrze, że go zbanowałem. Zobaczmy, czy mieliśmy lepsze show. Nie. Midcard, kto tam dwie gwiazdki? To miało dwie gwiazdki! Becky Lynch i Shayna Baszler dwie gwiazdki. No tak, no to tutaj się nie dziwię, ale naprawdę, dude, nie no, serio. Potężny opener, zobaczmy, jak tam z gwiazdkami. Ile jesteśmy na plusie, 203 tysiące fanów na plusie, a pieniążki tylko 10 tysięcy. Tylko 10 tysięcy. Naprawdę?
Co jest? Nie, no chyba muszę teraz dać walkę o mistrzostwo kobiet SmackDown. Okej, czyli teraz chcecie kolejną walkę o mistrz... Czy nie o mistrzostwa? Dobra, to dużo dla ciebie znaczy. Zobaczmy, jak tam z agentami Kevin Owens, Cesaro, kto tam jeszcze nie ma rywalizacji? <laughs> To może dajmy jednak w następnym odcinku walkę o Mistrzostwo Kobiet SmackDown. Jak teraz wygra Tamina, no to będziemy mieli Tamina kontra Sasha Banks. I dobrze, moi drodzy, więc dziękuję za oglądanie. Jak był ten odcinek, to chyba może być najkrótszy odcinek z całej serii MyGM-a. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.